Dzień dobry, Piotr Błąkowski, prosto z Dobrocina, T V Morąg. Zadam uczniom pytanie, co to jest sofofobia? Dzień dobry, jestem z T V Morąg i mam do pana pytanie.
Dzień dobry.
Co to jest sofofobia?
Tak. To jest kultura. Nauczycieli.
Może pan rozwinąć temat?
To jest takie coś, gdy przychodzi uczeń do szkoły, on się boi po korytarzu chodzić, bo spotka nauczyciela.
Jestem z T V Morąg, co to jest sofofobia?
Sofofobia, tak. <clears throat> E, samo słowo sofofobia. Może podzielmy to na dwa słowa. Sofo i fobia.
To my już dziękujemy.
Myślę, że sofo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to jest sofofobia?
Sofofobia. Wydaje mi się, że to jest sofon. To coś z meblami na pewno związane.
O, dzień dobry.
Cześć! Bogosław jestem.
Ja jestem z T V Morąg, mam pytanie, co to jest sofofobia?
Ale co ci to obchodzi? Po co ci to wiedzieć?
No, taka jest.
Co ty bez tego żyć nie możesz? Nie masz co robić w wolnym czasie? Weź znajdź sobie dziewczynę, a nie w toalecie przyjaciół szukasz.
Dzień dobry, mam pytanie.
Jak poderwać dziewczynę? No to ja wiem. Słuchaj, musisz jeść dużo stejków, pakować na pakierni, nie? Robić brzuszki, zobacz, o. Rozumiesz?
Mm, nie. Co to jest sofofobia?
Sofofobia. Hmm. Misiaczku, wiesz, co to jest?
No nie wiem, to może to, co robimy w łóżku?
To na pewno, chodź, idziemy!
Niestety musimy już kończyć wizytę w szkole w Dobrocinie, lecz niebawem tutaj powrócimy. Dla Was Dobrocina, Piotr Błąkowski.